Daję.
Siemaneczko, z tej strony Piotrek X Ziomek, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 2015 na węgierskiej wsi. Dzisiaj z nami jest Piotrek, czyli Mieszczuch i Gwoździk.
Siema.
Dzień dobry.
No i dobra, dzisiaj tak, będziemy zajmować się kiszonką. To kto woli chłopak kosić? Gwoździk czy Mieszczuch?
Ja.
Ja.
Ja myślę.
Dobra, podzielicie się. Tak, my wsiadamy w Case'a, ja siadam w Case'a, ty w Ciucholanda, sorry, New Hollanda.
Gdzie on jest? Który to?
Tam jest, zaraz masz przy tym. Zaraz prawa strona, pierwszy.
Ten?
Tego większego weź, bo mniejszy nie uciągnie, bo to jest...
Wiem.
Piotrek, kiedy live?
A się zobaczy. Widzę, że chętny takie na live'iki jesteś.
No, jak jestem w domu, to tak.
No dobra. Kiedyś się zrobi. Sporo...
Zrób dzisiaj. Dam ci donata.
Dolara mi chcesz, dobra. Tam, dobra, to tak na ósemkę jedź.
Złotów.
A gdzie jest przyczepa?
No tutaj są, gdzie ja jestem.
Dobra.
Tutaj masz taką dużą jedną.
Może dojadę.
I dochodzisz. I tam będziemy wozić Piotrek tam na ten, na krowy.
Tam na polu stoi krowa.
To jest to gwoździk. To nie krowa, to gwoździk. Dobra, to tak. Możecie się później zamienić jak chcecie, ja mogę wozić, mi to nie przeszkadza.
Znowu napisał pewnie.
No.
Hej, dobra. Napisałem, przyznaję się.
A, już znamy.
Ale teraz mam laga. <laughs>
Ja też.
Każdy miał chyba.
Nudzi ci się człowiek, tobie się zawsze nudzi na tych odcinkach. Jak dam ci robotę, bo ja się całą noc, cały dzień będziesz coś robił, bo tobie się zawsze coś nudzi.
A kto ci na live wykosił całe pole 13? No.
Piotrek X Ziomek.
Hej, kurwa.
Ty, gdzie wy pojechaliście?
Chodź, tutaj pod torami masz jechać, tam jest trzynastka. Pod torami masz przyjechać, chodź. No jedź Gwoździk, jedź.
Jadę. Jadę.
Czekaj, bo mam laga. Aha, nie mam laga, wjechałem w znak.
Aha.
Cały gwoździk.
Przetnij te pole tam na wprost. Po śladach Piotrek może dojedziesz. Widzisz ślady?
Nie.
No bo torami masz pojechać i przez całą trzynastkę przyjedziesz, tam jest kiszonka. A już wiem, czego miałeś laga, boś koguty włączył.
Nie, teraz włączyłem.
Ty łobuzie.
Tak dla ozdoby.
Ty potworze!
Jak będę miał 100%, to będę wam dawał znak.
Dobra.
A wiesz, że w kombajnie nie mogę mieć 100%.
No tu nie... A ja będę miał 100%. Gdzie ty jedziesz?
Tu.
Ścinasz te pole?
No?
Nie, skręcuj.
Czekaj, mam laga znowu.
Znowu ja też.
Ktoś co włączył, przyznawacie.
Nikt.
Gwoździk włączył koguty.
Nie, wyłączyłem teraz wszystko, widzisz?
O właśnie.
Gdzie? Tutaj jest.
No ale jak na przykład mielibyśmy lagi, bo Piotrek mógł oglądać pornole na drugim monitorze. Albo na telefonie.
A kto ja?
No.
Nie mam drugiego monitora, jesteś cienki. <laughs>
No i co? Masz 1000 widzów i nie masz drugiego monitora, tak?
Nie mam, ale nie chcę mi się go podłączyć.
Nie umiesz.
Umiem, już miałem, wczoraj podłączyłem sobie.
Nie, bo ma tylko jedno gniazdo w kompie.
No tak, kurde, no to, czekaj, czekaj, stójcie, stójcie, czekaj, Gwoździk, podjedź, jedź do przodu, Gwoździk, my tak zostaniemy.
Ja nie wiem, co wy robicie. A gdzie jest Piotrek?
Stój, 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 Gwoździk, stój.
Aha. No, jedź do przodu, stój.
Wizytóweczka.
To jest człowiek niezdecydowany.
Musi być pod drzewem.
No. Ja tak się niebezpiecznie czuję z tobą pod drzewem.
Tak? Dzięki.
Tak.
Dzięki.
A jak piorun walnie, to zabije.
No tam, ej, a widziałeś tego ziomeczka, co... Ile tam, Gwoździk, jedziesz? To ci później coś powiem.
10. Wiem, widziałem tego gościa, co chciał wyglądać jak Popek z Ganga.
Dokładnie, chuja, widziałeś?
Też widziałem.
Ja pierdzielę.
<laughs>
A dzisiaj widziałem jego wypowiedź. Nie hejtujcie, kurwa.
Na pewno.
No była taka wypowiedź.
Chłopie, ja bym głupi jest, po prostu on jest głupi.
Co?
Ile ty masz procent w ogóle tam?
No czekaj, bo ja te drzewa mi muszę omijać, bo tak pojechał jak...
Ale jak ja ci mam pojechać?
Bo ja się boję, że o te gałęzie zahaczę, wiesz?
Przed...
W ogóle ja nie wiem, ty byś 30 nawet mógł podpiąć do tej przyczepy, tak? Ma Deutscha, kurde, ten se pumę podpiął, nie?
No. Nie, to jest case.
Uj.
No a co to jest Case Puma?
Puma, no tak.
Ja.
Boże...
Nef Holanda.
A wiecie, że to nawet się ujawnił ten, jak on ma na imię, nazwisko? Widziałem jego profil.
Tak? Seksownie.
Przeglądał.
Ej, Gwoździk też się tak podziaraj, będziesz jak Popek.
A co ja?
Co on robi?
Kurwa. <laughs> Drzewo.
Ej, teraz Gwoździk nawróć, tutaj nawrócisz, dobra?
No dobra.
I pojedziemy wtedy tak, bo tu jest tak tragicznie.
Czemu nie raz dookoło, wokoło?
No bo nie, bo są znaki i bo my tak jeździ, bo już jest teraz fajnie.
No to jedź za mną, nie?
No dobra, teraz nawróć sobie.
Dobra.
Czekaj, Gwoździk, bo tym się ktoś zderzymy. O i tak teraz będziemy jechać, dokładnie. I tak będziemy całe w kółko. A jak Gwoździk fajny kombajn masz, to trzeba przyznać.
Ale fajnie.
Holanda, co je?
Ale lepszy jest Aha, który?
Ale co, jeszcze masz klasa też?
Nie, myślałem, że kombajn do sieczkarni.
Nie. Tego co na zdjęciach dałeś.
Fajnie.
Chcecie zdjęcie, wam może pokażę w filmiku, jak się Gwoździk zgodzi. Zgodzisz się?
No zgodzę się. Czemu miał?
Dobrze, to wam pokażę.
Na miniaturkę daję.
Jak nie zapomnę, nie. Ej, no kiedyś mogła być na miniaturkę, jakbyśmy żniwa robili. O Holanda, żeby takiego samego można było ściągnąć.
Nie ma takiego Holandii.
Nie ma?
Do 13.
Ja ci dam zdjęcie mojej 30.
A ten, ludzie mnie proszą o nagranie swojej farmy. Całej.
Jak jest całej?
No, w realu.
Aha. Nagraj.
Ziomek, ja ci wyślę to zdjęcie mojej 30.
Tylko 30.
No.
Ja też mam.
Ło. Czerwona?
Nie, zielone.
Chyba w grze.
Jeżdżę sobie, chłopaku.
Powiedz, że będziesz miał 80%.
Idź bliżej mnie, bo ja nie lubię, jak nie sypię na przyczepę.
Dobra, ale czekaj, bo cię rozjadę. Co?
Jedź bliżej mnie. Kurwa mać.
Nie, aż tak.
Mam
Czekaj! Jak ty jedziesz?
Nie wiem.
Wstawaj!
Ej, ale miałem laga, tak.
Majster!
To do ja będę kosił.
Daj, zaraz koszę.
Ej, tak nie wolno wchodzić, bo się tam...
O, oj, nie.
Ej, ty Piotrek leci przez rurę zamiast kiszonki, o kurde.
Hihi.
Ej, a tu brakuje, kurde! Macie ten mod?
Jaki?
Masz, Piotrek. Piotrek koś.
Jaki mod?
Mod co...
Na ścieżki technologiczne, które działają na multiplayer.
No, a nie, nie, to sobie mogę ściągnąć, dwójka, ale mi chodzi o mod. Jedź Piotrek tak i wtedy pójdziesz tam do końca. Mod, o którym chodzi mi, że ktoś może wsiadnąć do kombajna, nie, aha, dobra, nie.
To jest mód pasażera.
Pasażera.
Nie, ale nie, to jest ten już. To jest chyba tylko wbudowane w modach.
Mhm.
Ale możesz dorobić. Ale to będzie mod już. Możesz zedytować ten kombajn.
A to się mi nie chce.
A ja umiem. <laughs>
Co ty robisz tam?
Mam tego New Hollanda i z kolegą sobie tu jeżdżę. Te usunę.
Fajnie się tym tak siedzi, bo to byś nie musiał chodzić, tylko by sobie siadł z gwoździkiem i sobie jechał.
Ty byś się bał ze mną jechać.
Jakbym cię zobaczył na drodze, jakbyś traktorem jechał, to bym chyba uciekł z drogi.
Nie.
Piotrek, nawracaj, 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 nawracaj. Ej, uważaj!
Nie, kłamiesz. Przejdź przez środek.
Spokojnie.
Jakie duże pole.
O matko.
O ja. Musimy tu wziąć trzy case'y. Ej, to.
Casey, no.
A podjedź tutaj chłopok.
Podjeżdżam, podjeżdżam.
Ej, to. To pole.
No to jest największy ze wszystkich chyba.
No. Ej, bez kitu.
Które?
No to.
Mhm.
Ono jest tak duże, że mu numerku nie dali.
To. Ale wykosić by można chyba wykosić.
Ciekawe, która przyczepa była kupiona pierwsza.
Nie wiem.
No i w następnym odcinku robimy trawę.
Trawa już była.
Była?
No to ciebie nie było wtedy.
O kurczę.
W następnym odcinku robimy orkę.
Mhm.
O, no, ale którego... Nie, może obornik i orka albo coś.
Ale każdy traktor musi mieć mod orki.
Nie.
Bez modu orki ja nie oram.
Po co?
Ja! Boże, czy ty to widzisz?
Po co ci modorki?
No bo fajnie, fajnie wjeżdża się w bruzdę.
A to.
Ja ci dam tego mojego klasa i będę miał klas, będę brał.
Podjedź bliżej.
Ale się kopię! Ale zajebiste.
Znaczy nie mogę pojechać bliżej, bo ja chłopie jadę 37 mam ustawione, a kombajn mi 8 ciągnie.
Ej, widzicie, jak się kopie?
Znaczy ten traktor.
Widzicie, jak się kopie?
Co?
No, mój New Holland się kopie.
A mój nie, chłopie, patrz, patrz na mojego. Teraz dopiero coś ciągnie, a tak chłopie cały czas tylko jechał 8, teraz 4 jedzie. A ja mam ustawione na 43.
Aha, na 10 muszę ustawić. Pojeba.
Mówię, panie...
U mnie to się teleportuje.
Ile masz?
66, to tak troszkę duże to są przyczepy, więc dlatego wziąłem duże przyczepy, żeby było jak najwięcej.
Nie wiem, albo ja mam laga, chyba ja mam.
Przez środek idziemy.
Nie tak jedziemy jak teraz, nie wiem. Co ty robisz? Nie, nie!
Laga miałem.
Aha. Już myślałem, że chcesz to zrobić. Ale które by tu gwoździk tutaj pole przeorać?
A to pole są... No 13.
13.
To będziemy nie wiadomo ile orać.
Albo to.
No to pole zoramy.
Albo weźmiemy brony, trójki. Jedziemy.
<laughs> 30.
Tak, to by to.
30. Dawaj, zrobimy tak.
A są takie fajne brony.
No. Czekaj, dojeźdź do końca.
Wiecie?
Wyrównaj to.
Dobra, dobra. Ile tam? 77, dobra. Gwoździk, zaraz będzie twoja robota chyba.
Dobra.
Czekaj, przejdziemy się do kawałek jeszcze.
Nie, bo ja tam się nie zmieszczę, nie zmieszczę się
Ale to
Aha.
tam, wiesz.
pole 8 jest lepiej chyba. Albo to. Te buraki. Zoramy.
O. <laughs>
Cicho.
O, o. <laughs>
Nie!
U mnie są cię w miejscu, nie? Ej, znak! Nie możesz cofnąć, bo znak.
No wiem. Bo się zablokowałem.
Nie.
A stanie się tą przyczepą równo.
O, idzie, idzie, idzie. A, kierowca, ja.
Już miałem cię ten poratować.
Kikować.
Kierowca bombowca.
Tu gwoździk na polskich drogach.
A ty New Holland idzie. Przejechałbym się takim w realu.
Mieszczuch Akaja uratował.
Tak, nie szczułek, okej. 80% gwoździk, możesz już powoli pode mnie jechać.
Już jestem pod tobą.
O.
Nawet cię puknę zboczeńcu.
Nie, nie, dzięki.
Ale chciałeś na Bolusiowo nagrywać, a teraz ci się nie chce. Oj ty, oj ty, oj ty, oj ty.
Nie, dużo osób nagrywa.
Bo dużo osób nagrywa.
Bo to jest fajna mapa, polska mapa, bez jaj.
Za dużo. A ja znalazłem, wejdź sobie na tą główną gospodarkę i otwórz se wrota, tam gdzie się sprzedaje zboże.
Ale gdzie? Na Bolusiowo?
No, tam gdzie Bolek ma farmę.
I co tam jest?
<laughs> Wrota się powiększają. Wow.
Hello, lol. Dobra, jeszcze 10% i twoja robota.
Jedziemy prosto.
Nie, kręć, kręć.
Jak ty nas zostawisz na tym polu, Piotrek, to się słyszę, czy będą coś?
No nie róbcie nic, proszę was. Nie bądźcie.
Nie no, my gramy realnie, nie tak jak kurwa mać.
Nie no. <laughs>
No weźcie.
Ej, ale miałem laga.
Piotrek, what are you doing? No i to, kurde, po co wy to robicie?
Ale miałem laga, kurwa mać.
No bo on mnie puknął.
No to nie róbcie tak, bo to szkoda.
Nie puknął.
Moja wina, że masz internet od sąsiada.
Gwoździk puknął mnie.
O, coś na internet, przyznam się.
Jedź, bo cię
Dobra, Gwoździk, zaraz jest 90. Czekaj, czekaj, czekaj. 99. Dobra, dajesz.
Już jestem.
100.
Tam 10, 11 tak jedziesz, nie?
No.
No, ja jechałem 10 sobie.
Jedziemy naokoło, Piotrek.
Dobra.
Ale się poblokujecie.
Nie, pojadę za nim.
Cicho.
O, chyba że.
Pojedzie, albo drogą pojedzie. No tu nie ma drogi. No to po zbożu.
Ale to jak będziesz jechał do górki, to będziesz musiał dać na fulla, bo jak będziesz jechał nawet 4 do górki, a będziesz już na kimś jechał.
Dobra, 50%.
Dobra.
Ile?
<laughs>
50% za to coś to urodzajne te pole, wam powiem. A to jeszcze kostki zostały, oluju. Nie widziałem ich. Dwie kostki.
To twoja robota. A wyłączyłeś usychania, tak? By the way.
Wyłączyłem, bo kurde, się tego cykam.
Oglądnął odcinek wujka Bohuna i od razu wyłączył.
Że mu się chce grać, że mu się chce grać.
Co?
No i to pole musimy skosić to obok tutaj.
21.
No, bo to dużo.
To już.
No i to zaoramy, ty.
Ty, a co ty robisz?
Jedziemy, trzeba zaoramy. Tego to ja nie wiem. Jakbym wiedział, to bym ci powiedział, ale...
No wiem. Rozumiem. Twój ból.
Ból.
Nie, nie moja kiszonka, jedź kogoś bez przyczepy.
No ej, no weźcie.
Nie no, nic nie robimy.
Ej, ale...
Nic nie robimy dzisiaj.
Ty, ale tu fajne pole rzepaczku jest.
Ty no.
Ja bym pokosił.
Wszystko byś kosił.
Ale przecież koszenie jest fajne.
Tylko mi się też kombajny podobają i koszenie też. Ale co, kurczę, ja.
No. Ale mi się bardziej dziewczyny podobają, nie?
Nie no, jak Piotrek chyba lubi te bardziej. No, kombajny. On nie kocha.
Pewnie, kocham je. A gwoździk traktory i farmy.
No. I co? Ale też dziewczyny.
Przyznam się.
Po pracy.
Będzie dziewczynka na przyczepce woził nasz samochody.
Tak.
Przyznaj się. Będę sobie na przyczepce jeździć.
Ty, ja jadę 11 na godzinę, tak naprawdę jadę 25. Co jest grane?
Cicho. Pracownika włączyłem.
Aha. <laughs> Dobrze. Bo się nawet...
No weź wyłącz pracownika, bo już zaraz trafi.
<laughs>
Kurwa mać.
Ej, cofaj!
Kurde, ale wy mnie wy wkurzacie, na serio.
Ej, ale poczekaj, bo mamy lagi. O, dobra.
Lag.
Wycofałem. Miałeś mi kupić mana i co ty oszukujesz ludzi?
Czemu ja nie mogę jechać?
Ja też nie mogę, nie? Nie wiem, może wjechałeś w tego słupa, nie? Co stoi na polu. Ty, albo jest niewidzialna ściana.
Chyba tak.
Przypomniał mi się FS13.
Siadaj ty.
Chyba cię wydupcę.
Z kim ja tu mam do czynienia? O, jest. A się zamienimy zaraz, bo ja chcę też sobie pokombinować.
Piotrek no skill.
A dzisiaj graliśmy sobie z Piotrkiem w CS-a.
A ty będziesz to wrzucał?
No ja ciężko Ej, czemu ja nie mogę jechać?
No właśnie, ja też nie mogę jechać.
Ty, bo ty silnika nie zapaliłeś.
Oh my gosh.
Jezu Maria.
I Gwoździk, jak tam był, jak był w Szwajcarii, Gwoździk?
A, aha.
No szybko.
Szybko, tak? Co robiłeś? Nic.
<laughs>
Pracowałem.
Gnój wywalałem.
Tak. Nie, jeździłem John Deere'kiem. Z przyczepą przeładowawczą.
O, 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 o.
Mam jakieś zdjęcia, ale muszę wypakować z aparatu.
Aparatu. 2 megapiksele. To.
Ziomek, będziesz to wrzucał, ten CS-a?
No wrzucę, wrzucę.
Dobrze.
Szybki odcinek dzisiaj był w CS-ach. Zagraliśmy 16 minut tylko.
O kur...
12 rund chyba.
Bo się poddali.
11 do 1. Na cashu.
Mówię.
Gwoździk, jaką masz rangę?
Ja też dzisiaj o 5 rano grałem.
Gwoździk, jaką masz rangę?
Jeden kała.
Wow.
Kałach.
No.
Nie no, na serio?
No na serio.
O.
Kałacha.
No, grałem dzisiaj o 5 rano do 10.
O.
No, ziomek ma silvera. Master Ali.
Co ci poradzę? No jak takie noby grają. Dzisiaj dwa wygrałem. Jak jeszcze zagramy może wieczorem z Piotrkiem i wygramy,
Hopok, omijak robisz.
to jak nabustuję tą golden dwójką, to nawet golda dwójkę mogę od razu być, jak mnie tak nabustuje.
Ta wiadomość szokowała moje życie.
Dzięki.
Ja miałem golda dwójkę, ale... Przedtem wygrałem z tobą dwa, potem przegrałem jeden.
I spadła.
Nie no, nie, na razie nie.
Ja tylko P90 grałem i wszystkich rozpieprzałem.
Musimy kiedyś zagrać.
<laughs> On grał tak,
Nie ma w domu już 2 dni.
jedną rundę grał, potem nie grał.
No bo jak miałem gości, to coś ci poradzę.
No wiem.
Ale oglądałem wczoraj twój odcinek, normalnie.
Do siódmej rundy 0 zabić.
Jest tam.
Do 8 chyba.
No chyba tak, albo ósma, albo siódma.
Ty, kombaj kosi przede mną, ja stoję w miejscu. To mi się podoba. O, to jest piękne. Podjeżdżam do kukurydzy i już mam pasek przed sobą.
O, jedzie wariat.
Jadę, jadę, jadę. Dobra, Piotrek, zamienimy się za chwilkę.
Ty, ja 20... Po tym patchu coś zmienili, ej. Ej, na serio.
Czemu?
No bo... Aha, nie, bo gramy na 1-2.
Piotrek, dojedź do końca i się zamienimy. Teraz ty będziesz jeździł i tam masz gwoździk, znaczy mieszczuchu.
Ja jeżdżę New Hollandem. Gwoździk jedzie tym.
A ile tam masz?
Kto tu podjechał? Słuchaj, cipa.
Ja. Ile tam masz już, Piotrek?
No, przyznam się.
60.
To gwoździk, zamiana teraz, ja teraz pojadę, okej?
Dobra, a gwoździk idzie do tego.
To ja idę po piwo. Boże, czy ty to widzisz?
Widzisz, a nie grzmisz.
No.
Ty, trzeba zapalić silnik, przecież nie moje winy.
Ty, co to się stało? Jaka wojna.
Dobry?
Co to są owce? Hodujemy owce w tym sezonie?
Sumowce.
No.
Czemu nie?
Dobra, barany.
No dobra. No, tam jest, no bo tego...
<laughs> Ojojoj, gwoździk.
Gwoździk będzie bicie. Ale mam lagi.
Tak.
Cofaj, majster.
No dobra.
Oj, gwoździk.
Dobra, jestem. Miałem telefon.
Co tam było?
Słychać. Słychać było wszystko.
No to przepraszam cię. Piotrek.
Będziesz na wizji.
Dobra, Jezu, ja tylko mówiłem o przyczepie.
Ej, ziomek, hodujemy owce?
A. Będziemy hodowlę.
A hodujemy krowy?
Nie, owce są lepsze.
A hodujemy świnie, bo jedną mamy.
Nie, krowy będziemy, krowy na pewno będą, to na 100%.
No krowy tak, ale owieczki też.
Ej. Gdzie wy jesteście? Tu. O kurwa.
Duże to pole.
No chłopie, ile to my objechaliśmy?
A widziałeś na tej mapie małe pola? A ja widziałem.
Takie małe, nie
A gwoździk!
Ej! Co się stało? Stój! Kurwa.
Zatrzymaj się!
<laughs> Co on robi?
Może kiedyś siódemkę skosimy, jak chłopaki?
Ej, dobrze, że tu jest...
Ej, zrobić specjala jakiegoś, o. Nie, na sale.
Na live. No.
Ja już mam specjala na 1000 subskrypcji umyślonego, tylko trzeba nagrać.
1000 subów mówi było 2 miesiące temu, a mam specjalny.
U kogo masz?
No to ten, jak robię, jak moje produkcje powstały, poglądacie sobie, chłopaki.
O, nagrywam film, a potem go wrzucam na YouTube, ale to ekscytujące.
A nie, po drodze jeszcze tam renderuję, o.
O ja.
No.
Ciekawe.
Normalnie na pewno obejrzę.
Obejrzyj.
I czy
Ile tam ile Piotrek?
92, 3.
Piotrek obejrzę to tak jak twoje odcinki. Czyli zostawię tylko łapkę i pójdę.
Dobra. Dzięki.
Masz i się ciesz.
No, masz i spierdalaj.
Dajesz, dajesz, dajesz Gwoździk.
Aha, bo tu już jedziecie.
A nie, jeszcze mi 5% daj. Obo.
No to jedź, Piotruś.
Popchnął się jeszcze tam z tyłu.
Ale nie, hamowałem, ej. Ja bo...
Ej, ja to mogę jechać to wysypać, Piotrek, dobra?
No dobra, niech ci będzie.
No realizm.
Dzięki.
A nie, ja jadę.
To jedź. Trafisz?
Nie wiem.
Pierdalaj. Jak będzie kiszonka, to tam.
Dobra. 100. Teraz gdzie jest farma?
Stój!
Zatrzymaj się! Widziałeś tę przeróbkę? Szybcy i wściekli, M jak miłość?
No, grabina drift.
Po prostu.
No, Grobina jest dokładnie, no ja...
To było jolo. Jolo jeździ.
Zatrzymaj się.
Ty, a ja w znak wjechałem, no nie.
No, Gwoździk!
Dobra.
Ty. Ale ja widzę, jak ty sobie robisz paski i sobie tam sobie, kurwa.
Ty, gdzie tu się jedzie?
Szybko.
Z gwoździkiem to takie nie nagrywanie.
Bo Gwoździk to Gwoździk.
Kurczę.
Co?
Zawsze beka musi być na odcinku, bo bez beki się nie obejdzie.
Ej, zawiesiłem się.
Ej, ej! Mamy problem.
Ja też mam problem.
No mówiłem, że pod drzewem nie wolno przejeżdżać.
Ej, zawiesiłem się na zakręcie. Tu jest taki ostry zakręt.
O, wyjechałem, ale ten case ma... Ale ten case ma jednak to 160 koni normalnie, rwie tam
Dajesz.
No kurde, no. Tak, co to?
jak Trynkiewicz dziewczynki.
Ja pierdolę.
Ty,
Dajesz.
No kurde, jak tu wyjechać stąd?
mać. Jak ja mam ping.
No Gwoździk!
<laughs> Ej, ale mam ping. O, 1000. Wow. Ej, a ty widziałeś, jak sobie robiłem takie fikołki?
Wyjechałeś, Piotrek?
No, jadę powoli, jadę, bo jadę.
A czemu gramy na tym patchu, a nie na 1.3? Ja
Właśnie.
No bo wywala niby coś tam z tego...
Niby.
muszę co chwilę zmieniać.
Co mi BHZ Michał pisał, więc go serdecznie jeszcze pozdrawiam. Pisał mi, że niestety, ale wywala strasznie.
To kłamie.
No nie.
Na pewno to. Ty, gdzie tu się jedzie na farmę? To się tu jedzie jakoś?
Kurwa, drzewo.
Nie było przy tym tego drzewa, co ty zrobiłeś?
Zasadzi.
Co?
Nie było przy tym tego drzewa.
Kupił zasadzi.
Jedź za mną najlepiej, dobra?
No właśnie chcę to zrobić, nie?
Tylko nie od tyłu za bardzo, bo ja tak nie chcę.
Nie! Nie, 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 nie. Ojej.
A może spróbuję zainstalować kiedyś patcha 1.3.
No, spróbuj.
Zagranie. <clears throat> A co tam dali, wiecie? Mniej więcej? Mówiliście, ale zapomniałem.
Nie wiem.
Teraz już nie wiem. Stój. Helena, stój.
No. <laughs> Helena.
Jak wyrzucę, jak wyrzucę.
O, skończyłem cię jeszcze, widzisz?
O coś walnę, o coś walnę.
On nic, bo stoi w miejscu.
Ej, to jest na farmie, co nie? Te krowy.
No. Daj, mogę wysypać. Chodź, idziesz do kombajna?
No to czekaj.
Aha, już wiem.
Nie, ja może wysypać tutaj jakoś.
Tomek, tam gdzie składaliśmy te kostki, tam jest taki silos już trochę wysypany i tam to podsypaj. Tylko nie od tego samego miejsca, tylko tam gdzie się skończyło.
Wiem, rozumiem.
Tam gdzie belki, to jest siano.
Rozumiem twój ból.
Jak to masz gwoździk?
27%.
Cośmy już przejechali.
No,
Gdzieś koło krów na pewno.
No dobra, wysiądź, ja to wysypię, dobra?
Nie, nie, bo ja tu mam lagi. Cicho. Ja to znajdę.
Zwariowane odcinki z gry.
nie mów nic o lagach, bo już nie mam.
No, zaraz będziesz miał.
No jak będziesz sypał na kiszonkę, to tak, ale mnie ząb napierdala, ja pierdolę.
Mów la.
No mnie też. I to wszystkie po prawej stronie.
Do dentysty nie jadę, bo mi będzie bolało.
Aha. Boi się dentysty.
Wezmę pod traktor, pod...
Mama ci kupi trzeci monitor, jak pójdziesz grzecznie do dentysty.
No niepotrzebne mi to do szczęścia.
Trzeci monitor? Nie wiem, co byś na nim robił, chyba nic.
No, tak jak Piotrek, ten tu o ziomek oglądałby pornole na jednym, na drugim YouTube i swoje statystyki i
Cicho.
A...
liczyłby hajs, a na trzecim by nagrywał.
Nie, nie.
No nie.
Nie, nie.
Okej, znalazłem.
Wiem, że oglądasz, no ale dobra, nie ukrywaj.
Ale przyznaj się, liczysz hajs, nie? Codziennie.
Nie, bo nie mam z czego.
Codziennie od tych... O, ja wiem, że podpisałeś z tymi Ruskami partnerstwo.
Nie podpisałem, bo się cykam.
Ty, ale tu nie ma tego.
Ej, Piotrek by od razu podpisał.
A tu nie musimy na wszystko na kiszonkę zrobić, możemy trochę kukurydzy tutaj zrobić z tego jeszcze.
Normalnie tak się opłaca, jak...
Co?
Ej, gdzie ty to wysypałeś, jak tu nic nie ma?
No dobra, wyjdź Piotrek.
No ja idę tam do tego.
I ja już się ruszę.
To idzie na nogach mu realistykę.
Blisko byłeś.
Blisko? No tam są silosy jakieś.
No i tam to było.
Wodę.
No tam kiszonki nie było widać, no to jak?
Jak nie, jak tutaj jest w ostatnim silosie kiszonka. Co ty grasz?
Za.
Ale może on patrzył na ostatnie silos, potem od pierwszej. Co ty, Piotrek, robisz?
Czekaj.
<laughs> Kurde, lagi, lagi.
<laughs> Co i rzeźbisz?
Okej. Okej, dochodzę.
Dobra, wysypujemy, panowie.
Jak walniesz, to zacznij.
Widać, lagi są.
Jak to dziadek mówi, jak pierdolnie, to się zatrzymaj.
Że co?
Kiedyś cofam, cofam, nie? I mówię, się pytam jeszcze? A on dziadek mi mówi, jak pierdolnie, to się...
Oh my gosh. <laughs> Dobra, będziemy powoli już kończyć. Przy tam
Ja i 23...
Już?
No, gdzie tam jesteś, Piotrek? Wyjdź, jeden niech wyjdzie, a tam wejdzie do traktoru.
Stój, Baśka!
Okej, dobra. To było chyba na tyle. Czekaj, muszę...
W materiale. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Cicho.